Kasa jest? Była o stówce mowa.
Mhm.
I on wyciągnie chłopaków?
Wyciągnie na sto procent. Ma taką możliwość. No i świadek koronny może wszystko w tym kraju. Dosłownie wszystko.
Sąd Okręgowy w Opolu postanawia uwzględnić wniosek prokuratora Prokuratury Apelacyjnej w Katowicach przedłużyć stosowanie wobec podejrzanych środków zapobiegawczych w postaci tymczasowego aresztowania do dnia trzydziestego kwietnia dwa tysiące piątego roku. Koniecznym jest zauważenie, że prokurator wskazał jeszcze czynności procesowe, które mają być przeprowadzone przed merytorycznym zakończeniem śledztwa, mianowicie przeprowadzenie szeregu kolejnych konfrontacji z udziałem podejrzanych, także z uwagi na istniejące e, rozbieżności w części mm, składanych wyjaśnień, także w zeznaniach świadków, także z udziałem świadka koronnego, świadka koronnego, świadka koronnego.
Renata, Magda i Gizella, żony trzech braci oskarżonych o produkcję amfetaminy. Podstawą aresztowania ich mężów są zeznania świadka koronnego Macieja B., pseudonim Gruby. Świadek koronny to przestępca, który w zamian za obciążające wspólników zeznania sam może uniknąć kary. Dzięki instytucji świadka koronnego prokuratura uzyskała potężny oręż w walce z zorganizowaną przestępczością. Ale ustawa o świadku koronnym nie jest bez wad. Ma też swoją ciemną stronę.
Za co mężowie, mężowie zostali mm, zatrzymani?
Zostali zatrzymani za produkcję amfetaminy.
Nie podejrzewacie w żaden sposób, że mężowie mogliby...
Absolutnie. Wykluczone to jest.
No to my w to wchodzimy. Kiedy zgłosiła się do was ta kobieta?
W niedzielę. W sobotę zadzwoniła, w niedzielę była.
I co zaproponowała?
Że jej szwagier, świadek koronny, może nam za gratyfikację finansową pomóc.
Tak konkretnie powiedziała?
Może zmienić...
Tak.
Tak, może zmienić zeznanie.
Że kilku osobom już w ten sposób pomógł. Że poodbijał jakieś tam zarzuty. Ktoś ma podobno na dniach wychodzić.
Wykonamy teraz telefon.
I umówimy się z kobietą na spotkanie na pojutrze.
Kobieta, która zaoferowała pomoc w wyciągnięciu mężczyzn z aresztu, to Katarzyna K., dawna znajoma Magdy. Widać, że bardzo zależy jej na czasie, bo chce się spotkać jeszcze tego samego dnia. Rutkowski po raz pierwszy ma do czynienia z kupczącym swoimi zeznaniami świadkiem koronnym. Wie, że nagranie z tej rozmowy będzie bardzo ważnym dowodem. Do ostatniej chwili przed spotkaniem trwa zakładanie podsłuchów.
Słuchajcie, to będzie szwingiel taki, że po prostu jakby nas dybli później by się gdziekolwiek to wyniosło, to idziemy wszyscy do puchy na nie wiadomo ile lat. Bo jest jedyny tylko, słuchajcie, taka zasada. Maciek musi od wszystkiego odbić.
Odbić chłopaków?
Tak, od wszystkiego. Musi po prostu jakoś tak jak...
Oczyścić ich.
I teraz Maciek musi mieć świadka. Bo na jeszcze na to, że koronny coś powie, to musi być osoba, która to potwierdzi. Jeszcze koronny, wiarygodność koronnego, rozumiesz?
Wiarygodność. Mhm.
I teraz najlepszym świadkiem jest Archie, Maćka dawny wspólnik, który jest w tej chwili na wolności, którego Maciek też wyciągnął z puchy. Tylko jest taka, taka zasada, ja będę po prostu...
Ale czy oni pójdą na to, bo...
Ale słuchaj, muszą iść, bo ich będzie Pietrzak w pudle trzymał, jak, ma, jak miał cokolwiek, żeby ich zamknąć, to ich nie puści szybko.
Ale, ale na jakiej podstawie oni są niewinni do cholery, no?
Ale, ale kurwa, wiesz, ile osób niewinnych zamknął, no, no to ja już jestem w ogóle mi...
Idź, Oskarku, idź.
Psy nawet nie wiedzą, że Maciek jest ze mną w kontakcie. Oni w ogóle myślą, Maciek ma po prostu lewą komórkę. I teraz jest taka sytuacja. W tej chwili ja wam takie rzeczy mówię, że Maciek by stracił status, ja bym poszła do puchy, a wasi mężowie i tak by nie wyszli.
Wiesz, my mamy taką sytuację patową w tej chwili. Chciałabym po prostu wiedzieć, na jaką mamy się naszykować, nie?
Ale to ja nie wiem, to on mi dopiero powie, że ja to ja w ogóle o pieniądzach to w ogóle to jest ostatnia rzecz, jak jaką w ogóle jakieś dyskusje prowadzę.
Dobra.
Bo świadkowie koronni, słuchajcie, to po prostu zdychają z głodu. Tak jak byli tacy Pershing, co byli zarobieni, wiesz, i w ogóle mieli kasę pochowaną.
Mhm. Mhm.
Ale tak jak gruby, pusty w ryj, Anka została bez środków do życia. Słuchajcie, i tam pojechali, ich wzięli z dziećmi, mają kurwa głodówę. I Maciek chce z tego wypierdalać programu.
Mhm.
On powiedział, że on to pierdoli być w tym programie, żeby on, oni im nie wolno pracować.
Mhm. Mhm.
Dostają obsrane pieniądze, za które, słuchaj, nie mogą przeżyć i muszą w sklepie bez przerwy na krechę zakupy, bo nie mają na żarcie.
W rozmowie cały czas przewija się niejaki Artur G., pseudonim Archie. Na razie jednak nie wiadomo, jaką dokładnie rolę ma on odegrać w tej sprawie.
A znasz go, Magda? Tego Archiego?
Ja Artura poznałam w sklepie u Maćka.
A skąd on jest?
Z Częstochowy.
A co robi?
Jaką ma ksywę?
Ale ja?
Archie.
Artur?
Archie.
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 Kurwa, ja go wiązałem go.
Albo Gąsior.
Ja go wiązałem. No kurwa, zamykałem.
Siedział dwa i pół roku. Z Wołominem podobno związany.
Przecież no to ja go zamykałem w tym, w tym, w hotelu. W Nowotelu.
Warszawa, gdzie? W Częstochowie czy w Warszawie?
W Częstochowie.
Taki nie za wysoki.
Tak, no leżał na glebie, był biały, no. Obsrał się totalnie, jak wyjechaliśmy. Oczywiście, że Archie, gąsior. Ksywa gąsior. No, dokładnie.
Gąsior, tak.
Archie jest bliskim znajomym świadka koronnego Macieja B. Kiedyś wspólnie prowadzili restaurację w Meksyku. Katarzyna jest szwagierką Macieja B., a jednocześnie bliską przyjaciółką Archiego. Wyraźnie zaczyna się rysować przestępczy trójkąt. Magda dzwoni do Katarzyny K.
Halo?
Ja tu majątek wydam przez ciebie na te telefony.
No co kobieto, nie możesz spać, widzę to. Nerwy masz jak postronki, no.
Dokładnie. A idź, daj spokój.
Magda, może by było raz dobrze, byśmy się same spotkały i pogadały, co? Pamiętaj, zrobię wszystko, żeby ci pomóc. Ja wiem, że ty nie jesteś w takiej samej sytuacji jak one. Ja sobie, Magda, z tego zdaję sprawę i przede wszystkim się z tobą dogadam w pierwszej kolejności.
Mm.
No przecież dobrze wiem, że one mają kurwa hajsu w chuj, a ty nie masz po prostu i tyle. Dogadamy się, nie martw się.
Dobra, Kaśka, to ten, to zadzwoń jutro i ja, ja ci, ja ci, ja oddzwonię po prostu, też będziesz wiedziała.
No. Okej, okej.
Mhm. Dobra, no to na razie, no hej.
Hej.
No i co?
Co ja, ja już mam propozycję teraz.
No i co? No i co? No i co powiedziałem?
Jaką? One mają hajcu, one mają hajcu, ty nie masz, my się dogadamy.
I nie jest tak, ale moment, ale moment, ale nie jest tak? A nie powiedziałem, że tak jest? E, wymyślił sobie historię, że Magdę wciągniemy we wspólny biznes, żeby Magda tak was przekonała, żeby wyciągnąć od was kasę.
I się podzielą. Nie?
Nie. Magda nie będzie musiała nic płacić za wyciągnięcie męża, natomiast wy zapłacicie we dwie.
No bo Magda nie ma, ona zdaje sobie sprawę, że Magda po prostu...
Do, ale wiesz, o co chodzi?
Tak, oczywiście.
Prosta gra.
Tak.
Przygotujemy specjalny pokój, gdzie będzie z nią rozmawiała.
Archie przyjedzie.
Na to spotkanie przyjedzie Archie.
Detektyw musi jednak zmienić plan.
Wszywasz kamerę, zaszywasz?
No, kazano.
Tomek, Tomek, trzeba było włożyć kamerę do środka pod podszewkę.
Dużą.
Oczywiście, że tak, no bo jeżeli pokażą, yy, pokaż, czy nie nagrywasz, to wtedy ona otwiera telewizor,
sto dziewiątkę.
Nie no, kazał, kazał zaszyć, no.
zwariowałaś? No Tomek, no musimy spróć to.
No nic, to sprujemy to.
Katarzyna zażądała, by następne spotkanie odbyło się u niej w domu. Detektyw podejmuje ogromne ryzyko. Zgadza się, żeby Magda sama poszła na spotkanie z Katarzyną i Archim. Od tej rozmowy wiele zależy.
Okej.
Magda musi być bardzo ostrożna.
Dobra, nie patrz na nasze. Okej. Idealnie słychać.
Magda, powiem ci krótko. Jest możliwość pomocy wam. I gruby to zrobi, ale gruby tego nie zrobi za darmo. Mówiąc szczerze, pomogliśmy paru osobom.
No ale i powychodziły te osoby?
Tak. Tak, powychodziły. Na ten moment gruby powiedział krótko. Sto koła papiera odbija ich wszystkich trzech. Nie powiedział dużo. Bo wiem, że za innych wziął więcej.
Siadaj. Dawaj to wszystko. Mów teraz, co się dzieje.
Na jutro umawiam spotkanie, sto tysięcy papierów.
Dobrze, teraz tak, jest jedna rzecz.
Czas mamy do soboty do dwunastej w południe. Jeżeli do soboty nie będzie kasy...
Nie ma tematu.
Yy...
No, jest ostro. Torebkę jej przytrzepa. Także dzięki Bogu, że kazałem zaszyć kamerę. Co byłoby, gdyby kamera była na, na zewnątrz? Byłaby kicha.
Niesamowite.
Byłby koniec.
Szok.
Jeszcze dziewczyna by dostała kosę od niego.
No.
Mam żądanie. sto tysięcy dolarów.
To dolarów do soboty do południa.
Tak jak powiedziałem.
Jak nie będzie kasy, to chłopaki lecą.
Powiedziałem wam?
sto tysięcy dolarów. Tyle ma kosztować zmiana zeznań świadka koronnego. Tyle chce Maciej B., aby oczyścić trzech mężczyzn z zarzutów. Pieniądze ma odebrać Archie. Dla Rutkowskiego to moment przełomowy. Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, Archie doprowadzi go wprost do skorumpowanego świadka koronnego.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Proszę bardzo.
Kurczę, mam tutaj taki zasięg, że po prostu historia.
Ale czemu? Tu jest dobry zasięg.
No nie wiem właśnie, ale ja mam ósemki.
I co?
On nie będzie rozmawiał i nie będzie się na pewno chciał widzieć z wami do momentu, kiedy nie dostanie tego, co ma dostać i wyciągnie na sto procent.
I on wyciągnie chłopaków?
Ma taką możliwość. No i świadek koronny może wszystko w tym kraju. Dosłownie wszystko.
Forsę mamy. Tylko tak musimy to po prostu zrobić, że kasę zobaczysz i telefon do Maćka. Okej?
Problemu.
Okay? Przynieś mi. Była o stówce mowa.
Mhm.
Całość jest. Cała setka. Według umowy.
Halo? No słuchaj, hajs jest na stole. Już się daje.
Halo?
No cześć Magda, co tam słychać?
No, lekka nerwówka.
No,
A co byś chciała, powiedz?
Ja bym chciała, żeby chłopaki wyszli.
Może zaraz być zatrzymany.
Przygotować się.
Za narkotyki, za... Przecież, bo Maciek, tu jest produkcja pięciu kilogramów amfetaminy. No ja rozumiem, rozumiem, no. No dobrze, dobrze. No. Jaką ja mam, Maciek, gwarancję, że chłopaki wyjdą?
Magda, masz moje słowo, że będzie okej, jeśli będzie z waszej strony w porządku, to i tak będzie okej.
Mhm. Dobra, dobra Maciek, to jeszcze... No właśnie, Artur też chciał.
To Kubuś. Słuchaj, ja zawijam to, wypierdalam do ciebie, po drodze wyrzucam kartę, kupuję nową, yy, zderzymy się, uzgodnimy co i jak i ewentualnie do nich jeszcze jutro podjadę, jeśli coś konkretnego dzisiaj uzgodnimy.
No.
Jeśli nie, to czekam. No ja wiem, a co ty mi kurwa tłumaczysz, no baranie jeden, ja tu więcej ryzykuję od ciebie, no. Dobra, ja też tą kartę łamę, trzymaj się, powodzenia.
Co tu jest grane? Dlaczego oni siedzą, Maciek?
Jaki jest cel, że oni poszli siedzieć?
Ale posłuchaj, to nie ma żadnego celu. Sytuacja jest taka. Dzisiaj na widelcu są wszyscy ci, którzy mają parę groszy. Świadek jak idzie na świadka, to powie wszystko, żeby tylko się przypodobać policji.
Żeby zarobić.
Świadek koronny niekoniecznie myśli najpierw o zarobku, myśli o tym, żeby dostać status. To jest podstawa. Jak ma status, to jest w domu, może wszystko. Dobra dziewczyny, reklamówka i wypadać stąd, to nie mam czasu. O, do światło drogi. O.
I to jest, Maciek na pewno chłopaków wyciąga.
Słuchaj, na sto procent. Na sto procent tak było.
Jeszcze tak fajnie mówi.
Nie, to jest tak.
Chłopaki, chłopaki się
Koniec! Leżysz! Biorę doktor! Masz kogoś jeszcze ze sobą, czy nie?
Nie.
Wiesz, że siedzisz?
Nie.
Raz siebie brałem, puściłem ciebie, ale dzisiaj jedziesz już do chleba. Chłopie, prowadziliśmy siebie od samego początku. Od pierwszego telefonu. Materiałów mamy kilogramy, rozumiesz? Posadź go na fotel.
Daj mi nogę w kolanie. Właśnie, bo udo złamałem.
Siadaj sobie na fotel. Koleżko, cześć. Poznajemy się, co?
Myślę, że nie.
Jak to nie? A nie pamiętasz, jak się braliśmy w hotelu w Częstochowie?
Nie, nie.
Ty już masz pieniądze, tak?
Nie, nie mam też pieniędzy.
Ty już masz sto tysięcy dolarów, kolego. Które przyjąłeś.
Ja nie wziąłem złotówki do ręki.
Chłopcze, chłopcze, nie rozmawiaj ze mną w ten sposób!
Proszę pana.
Ale wiesz o tym, że jest złamany świat, y, status świadka koronnego?
Pana, ja tylko robiłem to, żeby nie
Chłopie, władowałeś się w tej chwili w takie szambo, że y, cała prokuratura okręgowa się powali.
Jeżeli pójdziemy teraz na układ, a układ jest czysty, ja cię puszczę, ale musisz zrobić tak, że świadek koronny tu przyjedzie. Świadek koronny leży, ty jesteś wolny. On tobie wskazuje miejsce i my jedziemy na twoich plecach, bo siedzi trzech ludzi zupełnie niewinnie, ja to wiem. Dlatego też mówię, albo gramy fair, idziemy w to, no to idziemy.
No tak, idziemy.
Tak, słucham.
No słuchaj, dobra, godzą się. Gdzie mam jechać, bo?
Teraz to do Poznania.
Do Poznania. Dobra.
To musisz cisnąć już teraz.
No w tej chwili będę wychodził i ci...
No to czekam na to i, i ciśnij.
Dobra, na razie.
Okej. Poznań.
Najważniejszym ogniwem w tej sprawie jest teraz Archie. Bez niego nie będzie bezpośrednich dowodów na to, że świadek koronny handluje swoimi zeznaniami. Czy nie spróbuje oszukać detektywa? Miejscem przekazania pieniędzy ma być Poznań.
Tak?
Przejedziesz Poznań tak jakbyś jechał w kierunku granicy gdzieś tam, nie wiem, Słubic czy jakiejś tam, nie? I zaraz za Poznaniem jest miejscowość Pniewy.
Na Słubice, tak? Pniewy, tak? Czyli na Słubice miejscowość Pniewy.
Tak, i tam w tych Pniewach po prostu to jest jakieś trzydzieści kilometrów za Poznaniem, dwupasmówką się jakąś tam jedzie. dwadzieścia, trzydzieści jakieś tak, no gdzieś tak, mniej więcej.
No, no. Dobra.
No ja, ja myślę, że ja tam też dojadę, bo ktoś kurwa też tutaj wyświadcza mi przysługę, no. Dobra, na razie.
Jednak Maciej B. niespodziewanie zmienia miejsce spotkania. Chce odebrać pieniądze gdzieś na trasie prowadzącej do granicy z Niemcami. Wszystko wskazuje na to, że gdy tylko dostanie umówioną sumę, planuje uciec na zachód.
Nigdzie nie jeździ, słyszałeś to.
Tak, tak, no to już wiadomo.
Tu masz kasę w bagażniku, masz zamkniętą i już.
Włóż, włóż.
A nie, to ja wyjeżdżam, wracam.
Nie, ja już, on już wie, on stoi w miejscu, wszystko wie. Minuta.
Okej.
Pieniądze mają być przekazane na jednej z przygranicznych stacji benzynowych.
Zwolnij, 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 Radek, zwolnij.
Archie wjeżdża na stację.
No to już jest tutaj.
Jeśli wykona choć jeden fałszywy ruch, cała akcja będzie spalona.
Tylko trzeba uważać, bo pacjent może mieć broń palną, żeby nie było jazdy. Nie można mu dać szansy ucieczki, nie można mu dać szansy ucieczki.
Kurwa, no jasne, że on jest.
Ty weź, ty, gdzie ty wjeżdżasz, kurwa?
Chłopie, władowałeś się w tej chwili w takie szambo.
Maciej B., były gangster, teraz rzekomo skruszony świadek koronny, najpierw wrabia swoich znajomych, a potem proponuje wycofanie zeznań za jedyne sto tysięcy dolarów. Rutkowski zatrzymał już wspólnika Macieja B. Archie zdecydował się wystawić skorumpowanego świadka koronnego.
Nie można mu dać szansy ucieczki, nie można mu dać szansy ucieczki.
Kurwa, no jasne, że on.
Ty weź, ty, gdzie ty wjeżdżasz, kurwa?
Już, już wjechał, no już wjechał, teraz nikt, nikt nie wykonuje nic.
No gdzie ty jesteś? W samochodzie siedzę, kurwa. W rawce. Na śląskich numerach nie widać. No skąd przecież mówiłem, kurwa, że się zamieniłem? Gdzie mam stać? No gdzie mam wejść? Gdzie co mam robić, kurwa?
Podchodzi to jest on. Podchodzi koleś.
Ja nie wiedziałem, że ty kurwa takim samochodem.
Jeszcze nic nie wiem. Ja go widzę, jeszcze nic nie wiem. Stój.
Nie rusz, stój.
Stój, nie ruszaj się.
Odjedź tam kurwa kawałek.
Bo wyjście, kurwa.
Tam kawałek, możesz.
Kurwa, no gdzie mam odjeżdżać?
No tam kurwa, tam na
Podjedź tak, żebyś był blisko nich, żebyśmy słyszeli. Podjedź blisko nich, żebyśmy słyszeli. W lewo, w lewo. Tak stój ty.
Jako, jako życie.
No my się musimy stąd zawinąć, człowieku, no. Bo ja powiem ci tylko jedną rzecz.
To nie odpowiem.
Jest gość, którego możemy wypierdolić na następne sto koła papieru.
Słuchaj, ja nie, Maciek, ja nie chcę się w to mieszać, daj mi spokój, rozumiesz?
Ale poczekaj chwilę, poczekaj! Ale poczekaj chwilę, poczekaj. I możemy się stąd kurwa w końcu zawinąć.
Ja się nie zawinę nigdy z Polski, dopóki nie ureguluję sobie sytuacji.
Chcesz? Aha.
Proszę pana, ja dzwonię do pana, kurwa, potrzebuję waszej pomocy. Stacja benzynowa B P delikatnie operacyjnie ma podjechać. Czy pan mnie słyszy? Detektyw Rutkowski.
Zamknij okno, to weźmiesz to, co sobie masz wziąć.
No włącz to kurwa. Ale
No chodź, idziemy razem.
Radek głowa w dół. Radek głowa w dół.
Masz to. No, to. Tu masz wszystko to, co miałeś mieć od, od dziewczyn.
Otwieram, chodź. Dobra. Chodzimy. Petarda.
Zanieś to do auta, ja już tego nie chcę.
Zabezpieczę go.
Daj mi święty spokój, ja już powiedziałem.
Ziemia! Ziemia! Gapa do fakira, gapa do fakira. Koły centralnie już w tej chwili są zatrzymywani. No, kolego. Jebnął się status. Świadka. Pracowaliśmy trochę nad tobą, wiesz o tym? Co? Nie wiesz? A znasz mnie czy nie? A znasz mnie? A skąd? A dlaczego wziąłeś siano? Co nie wziąłeś? Mamy wszystko zarejestrowane, chłopie. Każdą twoją rozmówkę.
Maciuś, Maciuś. Się gnoju doigrałeś.
Prawdopodobnie Maciej B. wcale nie chciał pomóc aresztowanym mężczyznom. Chodziło mu tylko o pieniądze, które pozwoliłyby mu rozpocząć nowe życie. Byle dalej od polskiego wymiaru sprawiedliwości.
Kłaniam się.
Popatrz się na mnie. Ty nas wkopałeś? Ty ich wkopałeś?
A kto?
A kto?
Kto?
Macie kurwa mać kto, jak nie ty?
Jak to nie masz pojęcia?
Macie, tylko ty nas znałeś, poznałeś nas dwa razy na oczy widziałeś.
Nie mam najmniejszego pojęcia.
Trzech normalnie niewinnych ludzi siedzi przez ciebie.
W dniu dzisiejszym został zatrzymany pani szwagier i będzie pani musiała udać się z nami.
Ale co się stało?
Jak to co się stało? Mamy wszystko zarejestrowane, wszystkie rozmowy pani na taśmie wideo, które pani prowadziła jako pośredniczka pomiędzy pani szwagrem, świadkiem koronnym.
No. Mhm.
Wszystkie mamy materiały.
A ja mam dziecko, muszę, tylko wejdę na górę.
Proszę pani. To wejdzie pani razem z nami z policją. Przykro nam bardzo.
Po upublicznieniu tej sprawy do Rutkowskiego zgłosiło się jeszcze kilka kobiet, które prawdopodobnie Maciej B. próbował oszukać. Jedna z nich miała zapłacić za zmianę zeznań dwadzieścia tysięcy dolarów. Inna sprzedać za bezcen ośrodek wypoczynkowy, którego była właścicielką.
Jest on, prawda?
Nie wiadomo, ile osób jeszcze próbował naciągnąć Maciej B. Jedno jest pewne, jego przypadek mocno nadszarpnął wiarygodność i tak już dyskusyjnej instytucji świadka koronnego w Polsce.
Nie przypuszczał, że tak skończy.
Nie.
Aż miło popatrzeć. Była pani zemsta.
Wy myśleliście sobie, że teraz macie wolną rękę? Chwileczkę! Kurwa, nie macie prawa, nie macie prawa. Jak ktoś powie, Kraków jest mój. Ja chcę jedno wiedzieć, o której są pieniądze i gdzie.
Podejrzane interesy, szemrane rozliczenia, haracze. Mroczna strona teatralnej sceny. Popularny krakowski aktor próbuje wymusić pieniądze od dwóch swoich kolegów. Ci nie chcą zapłacić. Jeden z nich zostaje brutalnie pobity. Groźby zaczynają się nasilać.
Jeżeli panowie tego nie załatwią pozytywnie dla Piotra, do tej kwoty zostaną doliczone koszta, które muszą ponieść moi żołnierze w Krakowie.
To zobaczycie już za tydzień.